Juste l'ombre.
Ici? Ouais, très bien, parfait.
Która godzina? osiemnasta i dwadzieścia cztery stopnie. Trochę wiatr wieje jak zawsze. Moto jest już gołocone, ogołocone. Kemping rozbity i można iść do gdzie? Do, do łazienki, do basenu, gdziekolwiek. Ludzi nie ma za dużo. Wręcz prawie jest pusto, więc powinno być przyjemnie. A w nocy można spodziewać się, że będzie znowu zimno. C'est bouillant? No, c'est pas froid. Jest zimna. No i tyle spływania w basenie. Zanurzyłem się do połowy i stwierdziłem, że idę pod ciepły prysznic, bo jest teraz dwadzieścia parę stopni, ta woda, trochę wiatru. No i ta woda to nie jest trzydzieści stopni, której bym się spodziewał. Więc to jest dobry basen, gdy jest na zewnątrz trzydzieści pięć stopni, żeby się schłodzić, ale teraz akurat yy, chcę się ogrzać, więc idę pod ciepły prysznic.
Trzeci dzień podróży, drugi kemping. Sytuacja jest podobna. Para wodna się zbiera, jest mokro. Temperatura dziewięć stopni z rana. Zwierzęta, tutaj farma jest obok, więc zwierzaczki sobie nas budziły, koguty i inni farmerzy. Nie jest tak, nie jest tak źle. Tylko trzeba sobie poruszać się, poskakać po przebudzeniu, żeby się troszeczkę rozgrzać i poczekać chwilę, aż te słońce wyjdzie z którejkolwiek strony i troszeczkę tą rosę wysuszy. O, konie rżą. Troszeczkę tą rosę wysuszy i troszeczkę na twarzy oczywiście zmęczenie i niewyspanie, ale przejdziemy się zaraz do, do tego miasteczka, do tej małej miejscowości, zobaczyć, co tu się e, dzieje.
Domki z kamienia i jeziorko. Poranna ścieżka zdrowia na rozgrzewkę. Kaczki, czuć, czuć, czuć wilgoć i czuć chłod, chłód oraz wszędzie rosę. I te odczuwalne ciepło ręce mi grabieją. Jest chyba poniżej tych dziewięciu stopni, które pokazywał termometr. Fajna droga, ale to jest droga na mostek, a ja już coraz bardziej grabieję z, z zimna i chłodu, pomimo że jest ładnie. Ale jeszcze tego słońca nie ma, nie wyszło zza gór. Więc chwilę trzeba poczekać, jest godzina dziewiąta. Kaczki, dziwaczki i skaczące renifery. Czerwone ręce zgrabiały. A tutaj za rogiem jezioro mocno, intensywnie paruje.
Oh, c'est joli là.
A no ładnie, tak, c'est joli. Super śniadanie, duża kawa, kanapka. E, tu es content?
Oui, c'est sympa. Et, et je vais avoir chaud dans deux minutes.
Tak, rozgrzejemy ręce, bo zgrabiały po, po tym spacerze. A klimat jest bardzo, bardzo fajny na tym kempingu. Słoneczko, słoneczko. Namiot przywróciłem, suszę. Jeszcze nie wyschło, jeszcze nie wyschło. Zbieram obozowisko i spoglądam w cieniu. Obecnie w cieniu jest dwanaście stopni, jest godzina dziesiąta dwanaście. Na słońcu już robi się dużo cieplej, więc wniosek jest z tego taki, że mm, a dziś jesteśmy na wysokości, ten kemping jest na wysokości około tysiąc trzysta czy tysiąc czterysta metrów, więc to jest raczej normalne w górach, że <laughs> rano jest rzeźko bardzo. Lecimy dalej, ale myślę, że wyjedziemy znowu gdzieś około jedenastej, więc wrzesień, druga połowa września, Pireneje, te okolice to no już taki okres mniej przyjemny do podróży, no szczególnie ograniczenie czasowe, powiedzmy, jest ten kemping z namiotem, że to trzeba wszystko wysuszyć, złożyć i, i się troszeczkę ogrzać. Czyli wychodzi, że można wyruszyć w trasę o godzinie jedenastej. Przejechać. Dzisiaj mamy do przejechania trzy, trzy godziny mniej więcej. Nie kilometry, tylko mniej więcej na, na, na czas, na godzinę. E, więc myślę, że z postojami, z jakimś obiadem Wyjdzie na to, że znowu będziemy rozkładać kemping o godzinie siedemnastej i też robi się dość szybko ciemno, dziewiętnastej powiedzmy, więc no, brakuje tego dnia takiego na wypoczęcie, brakuje tego dnia takiego, żeby po przyjechaniu na kemping rozłożyć wszystkie rzeczy i swobodnie jeszcze mieć czas pozwiedzać miejscowość, bo robi się ciemno i trzeba przygotować, więc to już okres bardziej jest na jakieś hostele, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, godzina jedenasta i dopiero ruszamy dalej, bo dopiero teraz wyschło wszystko na tyle, że można było to poskładać na spokojnie. Ça va, le petit cœur?
Le téléphone.
Tu as tout?
La carte bleue.
Czy masz wszystko, serduszko?
Les culottes.
Majtki, no tak, tak, la, la culotte, ça c'est important pour nous.
C'est très important.
C'est très important. Eh, on y va?
On y va.
Allez. Au revoir, le camping. Ale i tak jest fajny kemping. Czysty. No szkoda, że z basenem nie wyszło tak jakbym sobie tego chciał, bo było za zimno wieczorem. No a teraz jak myślę, że gdzieś o godzinie czternastej, piętnastej idealnie by się basen sprawdził. I przejeżdżamy, bo szlaban jest automatyczny na numer rejestracji, a na motocykle nie działa, więc trzeba obok.
To są te zakręty, co przed chwilą, co przed chwilą wjeżdżaliśmy. Kręty, kanion.
Cascade.
Tam La Cascade, le Jolie. A oui. Tam jest ten wodospad taki w lesie. Bardzo ładnie wygląda. A tu jest A tu jest szuszu. A tu jest kapliczka.
Oh merde, deux mille soixante-douze mètres.
dwa tysiące siedemdziesiąt dwa metry przełęcz. Koniec z dzwoneczkami. Przełęcz dwa tysiące siedemdziesiąt dwa metry.
Film.
Oui, je, je crois.
C'est la station du roi.
Królewska, station de Roi.
Le roi. Ro, Relais,
Królewski. Zaraz będzie granica francuska. I przekroczyliśmy Francję.
Jak na razie powiem, że regenerowana pompa hamulcowa plus tłoczki dają radę. To jest dobrze zrobiona robota. No jednak pomimo, wow, jaka kaskada. Pomimo hamowaniem e, silnikiem, to i tak jest dość stromo. Trzeba wspomagać się hamulcami. Trochę tylnym, trochę przednim, trochę silnikiem. I chłopaki polecieli już. John Deere.